Mówią, płonie stodoła, płonie aż strach, aż kurzy się z niej, trzeszczy wszystko dokoła, ściany i dach. Gorąco, że hej, pobiegnij tam ze mną, szkoda czasu, bo stodoła płonie, a w niej ludzie jacyś są. Sołtys chyba już wołał prawie pół wsi, pomagaj i ty. Płonie stodoła, alarm trwa, jesteśmy na dnie. Dlaczego właśnie ja miałbym brać dobry bieg? Chwytam wiatr więc w dłoni, biegnę co tchu i widzę tam, co płoną oczy i skronie, bawi się tłum. A chyba ze sto, to sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał. Do żonki pali się pan młody chłop nazwał. Zabrakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i teść ugościć chciał wieś. W swojej stodole zrobił bal, tańczyłem i ja. Tak mogą płonąć stodoły każdego dnia. Mówią, płonie stodoła, płonie aż strach, aż kurzy się z niej, trzeszczy wszystko dokoła, ściany i dach. Gorąco, że hej, to sołtys swoją córkę za mąż dzisiaj dał. Do żonki pali się pan młody chłop nazwał. Zabrakło miejsca w mieszkaniu, ojciec i teść ugościć chciał wieś. W swojej stodole zrobił bal, tańczyłem i ja. Tak mogą płonąć stodoły każdego dnia.